Wróćmy jeszcze na chwilę do momentu wygranej. Co najbardziej wygranej ci cieszyło? Czy to były pieniądze, czy to była perspektywa przyszłości? Co to było?
Szczerze, pieniądze mogłyby w ogóle nie być wygraną. Nie kłamię.
Są dla, ale są dla, są, uważam, że są dla ciebie turbo ważne.
Serio. Serio, serio, serio. Nie no, są ważne, są w ogóle pieniądze.
Bo pamiętam, przepraszam, że tak przytoczę, pamiętam taki moment, w którym gadaliśmy o odcinkach i ty miałeś takie, ej, czy my serio wygrywamy ten hajs? I ja poczułem, że ten hajs jest dla ciebie ważny.
Okej, no to jest takie, no stary, dwieście, to jest ćwierć miliona. Ja takich pieniędzy jakby nigdy na oczy nie widziałem i ja też, bo to był etap, gdzie ja w ogóle nie wierzyłem w połowę rzeczy, że ja w ogóle z Frizem rozmawiam, nie? Ja serio gadam z Frizem? Ja serio gadam tutaj z Wermulka, z Wermulką? Ja serio z, właśnie zbiłem pionę z wujkiem Łukiem? Jakby do mnie powoli dochodziły te rzeczy i autentycznie po finale mam tak, że ta, pią- ta piątka, nie? To, to trofeum, jak trzymam, to jest dla mnie, to jest dla mnie najważniejsze. Ta droga, którą przeszedłem, to, że to jest udokumentowane, to, że mogę sobie to obejrzeć w każdej chwili. I jak trzymam tą piątkę, to ja szczerze mam wyjebane w te pieniądze, bo pieniądze się jeszcze zarobi. Ale jakby to, żeby pro- program, bo jak trzymam tą piątkę, to wyobrażam sobie to. Zgłoszeń pewnie tych filmów było pewnie około tam, nie wiem nawet ile, w tysiącach się liczy pewnie. Ludzi na castingach było osiemset. W programie było dwadzieścia. Ja wygrałem jako jedna osoba z, trzy, z trzech tysięcy ludzi. Byłem jedną osobą, jedną osobą z trzech tysięcy ludzi, która zasłużyła na wygraną i to mnie, i to jakby daje mi najwięcej. Jak trzymam tą piątkę, to tak sobie myślę, szczerze, nawet nie musiałaby być ta pieniężna wygrana, bo to mi daje, to, to są te marzenia, o których y, całe życie mówiłem. Że mówiłem każdemu, a realnie to się zdarzyło i to dziecko wewnętrzne, które zawsze chciało, to, zawsze chciało tego doświadczyć, zostało, że tak powiem, zaspokojone. I to jest dla mnie, kurde, najważniejsze.